Definicja przeszkód liniowych na mapie. Polecenie pozwala zdefiniować na mapie stałą przeszkodę liniową typu linia kolejowa, droga, sieć uzbrojenia terenu, ciek lub inna. Dane wprowadza się z poziomu linii komend. W pierwszym kroku wskazuje się punkty definiujące polilinię przeszkody. W drugim kroku wybieramy typ przeszkody – kolej. Na koniec podajemy nazwę L K jedenaście. Po zakończeniu polecenia na mapie pojawia się polilinia ze zgrupowanym blokiem opisującym przeszkodę. W pierwszym kroku możemy wybrać opcję polilinia. Podobnie jak poprzednio wybieramy typ sieć i wpisujemy gaz. I jeszcze jedna przeszkoda, tym razem typu ciek o nazwie potok.